To będzie spotkanie bardziej dla ciebie niż dla mnie.
Niby dlaczego dla mnie?
Bo japońskie samochody, a nie amery- amerykańskie.
No trochę lepiej, ale dlaczego ja niby mam być Japońcem?
Bo nie ja.
Ja też nie.
Nie? Takie ładne, takie ładne Subaru rajdowe?
Absolutnie. No to kiedyś, jak byłem dzieckiem, może tak mi się marzyło.
Skąd miłość do Subaru? Czy tylko z rajdów?
No chyba głównie. Od, głównie od dzieciaka.
Głównie z rajdów. Od dzieciaka.
No.
A co w nich jest takiego, uważasz, kultowego?
No wystarczy na nie spojrzeć i zobaczyć, nie?
Tak.
<laughs> Tak jest.
I poczuć ten klimat. Ile masz mocy swoim?
Seria dwieście jedenaście tylko.
No, drobniutko, malutko.
No. Ale daje radę.
O, daj radę i ten napęd załatwia sprawę.
No, tak, <laughs> w sumie tak.
Daj radę.
Waga i napęd.
Waga i napęd.
Ja lubię tą imprezę niby kombi, takie wiesz.
Kombi rajdowe?
No ale wiesz, ona miała chociaż jakiś styl, jakiś design, a to to jest kurczę sedan, pasztet.
Cały jesteś kombi, a tu masz ładnego sedana.
To nie jest fajny sedan.
Skąd taka miłość do japońskich aut?
Skąd?
Co w nich jest takiego kultowego?
Niezawodność? Styl?
No jest. Akurat jest.
Styl?
Styl?
Tak. W tym przypadku jeszcze to jest rzadko.
No styl jest zupełnie inny niż wszystkie inne auta.
No trochę tak, trochę nie.
No inny na pewno niż Niemcy i Ameryka.
Może tak, tak. Z tym, z tym się zgadzam. I w przypadku, w przypadku tego auta to jest tak, generalnie to jest L S czterysta, dziewięćdziesiąty ósmy rok i to jest dość rzadkie auto.
Lexusa. A który to Lexus dokładnie? Podaj model. Rzadkie, a kiedyś w ogóle awantura, jeśli chodzi o wygodę i luksus.
Super.
I tego jeszcze nie grali, żeby na spotkanie aut japońskich przyjechał Hyundai.
No ale wiesz, jest to bardzo wyjątkowy Hyundai Veloster, bardzo ładne auto, wyjątkowe, asymetryczne, fajnie zaprojektowane, ciekawe.
Akurat fajnie. Ciekawe.
Nawet myślałem o zakupie kiedyś takiego Hyundai'a.
Velostera?
Velostera, bo bardzo mi się podobał.
To musisz iść do lekarza.
Chyba ty.
A obok dziwnego twojego ulubionego Hyundai'a kultowe imprezy.
I znowu impreza, ja nie mam tyle zdrowia.
Zdrowia do imprezy?
Ty wiesz, ile ona pije?
No trochę spożywa, bo przez turbo.
<laughs> Ja też mam turbo, ale tyle nie piję. A do tej to trzeba mieć chyba niezłą kondycję, bo to jest już nowa sztuka na zło.
Na złotych felgach.
No właśnie, więc nie dam rady pójść na tą imprezę.
No.
Skąd taka miłość w ogóle do Japonii?
Do Japonii. Ogólnie to podobało mi, mi się Subaru od dziecka.
Dziecka.
Tak, więc te pierwsze Subaru yy, z rajdów.
Ale z rajdów czy z- w ogóle z innej historii? Rajdów.
Te pierwsze Subaru.
Rajdy przyniosły sławę Subaru.
Tak, te pierwsze rajdy, które były, ten pierwszy model Subaru to był normalnie obłędny, więc to zostało już gdzieś w pamięci z tyłu głowy.
No.
No i jak podrosłem, to już zacząłem spełniać jakby swoje marzenia.
To już trzeba było kupić auto.
No, wypadałoby.
No wypadałoby.
No i trafiło się na niebieskie na złotych felgach i
Czyli, czyli tak jak powinno być.
tak jak powinno być Subaru.
Jeszcze powinno być pięć, pięć, pięć.
O, to już, ale nie ten model.
Ale nie, to, ten starszy.
Tak, ten starszy.
Ale coś by się działo wtedy.
No już wtedy to...
Awantura.
No więcej, więcej.
Maciek, miałeś kiedyś jakiegoś Japońca?
Miałem, ale jakbym się przyznał, to mnie stąd wyrzucili.
Jakiego?
Mazdę trzy dwa trzy.
No to się przyznałeś.
To już mnie wyrzucili.
To ja lepszego.
Jakiego?
Corolla Kombi jeden cztery.
Ratunku.
Yy, okularnik.
Wychodzę.
Ja też wyszedłem, od razu sprzedałem.